Mm.
No trochę jestem zazdrosna, że ona tak u ciebie leży. Wiesz, że tak się daje.
Dlaczego? A o co chodzi, że...
No, że u mnie nie.
Aha,
Że u mnie tak nie chce.
a powiesz więcej?
No, że to takie, wiesz, takie przytulanko. Ja czasami bym chciała tak się do niej przytulić, tak jak ja chcę, a nie tak jak tylko ona łaskawie pozwoli.
Mm. Że tęsknisz za czymś takim.
No ale też jakoś, nie wiem, że widzę, że ty jakoś, że ona tak cię lubi, wiesz, ty potrafisz, jakiś taki masz do niej.
Mm.
Myślę sobie, że też trochę czasem to fajnie mi popatrzeć, że ona ma taką bliską osobę.
Mm. I też byś chciała tak mieć z nią taką bliskość.
No albo, nie wiem, jakiś tak. Właśnie ciekawa jestem, o czym to jest.
Mm.